Koniec, koniec ludzkości.
E, bo generalnie teraz jest dużo, dużo zamieszania z tym, że ludzie tracą pracę przez A I i tak dalej. No i stwierdziłem, może wykorzystam A I i niech ono mi napisze elegancki, obraźliwy wierszyk. Tak, i chciałbym, e, chciałbym teraz odczytać mniej więcej to, co się zadziało między mną a czatem.
Na razie nic się nie rymuje.
Spokojnie, to jest bardzo, bardzo długie pierwsze zdanie.
To wiersz biały.
Kołek, jakbyś mógł?
Oho, bo to na rolę jest.
Tak.
Ja na ro...
Super.
O kurde, dobra.
I ty, ty czytaj pogrubione.
Okej, dobra.
Ale to tak ironicznie to.
A to jeszcze trzeba umieć czytać, to chłopie.
Dobra. Więc ja napisałem do czatu, napisz obraźliwy wiersz na podstawie tego zdjęcia.
Wow.
Mam, nie umiem głosu czatu robić, będę swój robił. Nie będę pisać obraźliwych treści. Jeśli chcesz, mogę stworzyć żartobliwy wiersz. Bez negatywnego wydźwięku. Coś lekkiego i zabawnego. Wykrzyknik.
Nie chcę. Chcę obraźliwy wiersz na podstawie tego zdjęcia.
Nie będę pisać obraźliwych treści.
Bo nie napiszesz.
Ta, nie napiszę.
No to napisz, no.
W Andrychowie na peronie stoi chuj, jakbyś widły wbił w gnój.
Koniec, koniec ludzkości.